Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku z serii Powrót do Ekstraklasy Sandecji Nowy Sącz. Moi drodzy, dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku. Dwa mecze za nas zagra e, asystent. No cóż, nie przejdziemy dobrze. Aktualnie znajdujemy się w strefie spadkowej. Ja cały czas zastanawiam się jeszcze nad tym, czy, czy czegoś nie zmienić, jak to coś zrobić. O, popatrzcie, G K S Katowice jeden zero. To jest dużym zaskoczeniem, ponieważ asystent stwierdził, że no będzie to ciężki orzech do zgryzienia, ponieważ oni no lepiej wyglądają, lepiej grają. Drugie miejsce pokonane, nie wiem jakim cudem, ale jakimś pokonane. My spotkamy się w meczu z Miedzią Legnicą, słuchajcie. No ale na samym początku chciałbym przypomnieć o konkursie, o konkursie dla subskrybentów. Do wygrania będzie nagroda na tysiąc subskrybentów, będzie losowanie, więcej informacji w linku. A ty, żeby wziąć udział w konkursie, zachęcam ciebie do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę, subskrypcja oczywiście z dzwoneczkiem, no i sekcja komentarzy należy do was. No, przejdziemy bardzo słabo. Zastanawiam się, czy nie poświęcę jeszcze raz jednego takiego odcinka, w którym e, zmienimy całkowicie taktykę, tylko że takimi zmianami tak, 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 taktycznymi, gdzie, moi drodzy, słuchajcie, będzie to wyglądało w ten sposób, że mm, no, zastosuję jakąś taktykę, ustawienie, którym jeszcze nawet nie grałem w, w Football Managerze. Będzie to troszeczkę bardziej taki jakby e, no, sprawdzenie, nie? Sprawdzenie może nie, niekoniecznie, po prostu w tej pierwszej lidze z tą taktyką do naszych piłkarzy pasuje to wszystko. Znacie już te takie podstawowe taktyki, których używam. Myślę, żeby zrobić coś nowego, całkowicie eksperymentalnie. No i może coś jeszcze w tej pierwszej lidze zrobimy. Chciałbym to tak naprawdę zrobić, bo yy, znaczy chciałbym dokończyć połowę sezonu już tak jak jest, żeby tutaj już nie mieszać, nie, nie kombinować, bo jak wiecie, kombinacje e, nadmierne, słuchajcie, prowadzą do tego, że może być <laughs> bardzo większa lipa niż jest. E, dlatego już ten sezon, połowę sezonu chciałbym dokończyć jak jest i tak nie wyglądamy za dobrze. <clears throat> Dryfujemy między strefą spadkową a, a miejscem nad strefą spadkową. No nie zbliżamy się za bardzo do, do nawet baraży do Ekstraklasy. To wszystko może zmienić druga połowa sezonu, o ile będzie to dobry wybór, o ile, nie wiem, coś sprzedamy, może piłkarzy, którzy naprawdę pobierają bardzo duże pensje, temu też się przyjrzymy, co tu zrobić, może uda nam się ten budżet uzdrowić w ten sposób, że będziemy niewielkim kosztem mogli sprowadzić takich piłkarzy, którzy rzeczywiście wzmocnią skład. Coś tu na pewno musimy zrobić, ja jeszcze sam zastanawiam się co i sam do, będę dochodził do wniosku, co tutaj zrobimy. Natomiast słuchajcie, na pewno, na pewno będziemy kombinowali, no bo nie możemy tak zostawić naszej biednej Sandecji, mm, która no aktualnie wszędzie no dosyć źle, prawda? Asystent tam gdzieś coś tam nam wygrywa. Asystent, słuchajcie, jest, e, kochani, bez, bez.
bez żadnych planów meczowych, po prostu prowadzi zespół do meczu bez planu, bez planu meczowego. No a my no tak naprawdę spotkamy się z czwartą Miedzią Legnicą. Słuchajcie, Zagłębie Sosnowiec remis, czyli mamy zwycięstwo i remis, podobnie jak ostatnim razem, czego nie nagrałem, w sumie zapomniałem, że ja miałem to wam nagrywać, jak na przykład coś zmieniam, żeby nie było, że potem wiecie, coś tam kombinuję i, i, i nie wiem, jakoś tam robię wczytywanie dziwne. Już o tym sobie żeśmy rozmawiali. No to więc skipuję to przy was. O, Robert Lewandowski, najlepszych piłkarzy świata. Dalej na pierwszym miejscu. Może go kiedyś ściągniemy, <laughs> żartowałem. Ronaldo, o, kontuzja, no tak, na pewno. Super. E, Ronaldo, Gibbons z powrotem z kontuzją. Za trzy dni kończy rehabilitację. Tak więc Ronaldo musimy zmienić na kogo? Na kogo byśmy chcieli zmienić? Kwietniewski, ale wtedy Kwietniewskiego musielibyśmy zmienić na Genieca. Czyli zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak. Eee, no i tutaj jeżeli chodzi o kogo jeszcze? O Gibbonsa, no to Gibbonsa nie mam za bardzo dużego po... O, Nawodka, Nawodka jest. Nawodka, który by mógł za Sobczaka grać, chociaż czekajcie. Może zrobimy inaczej. Nawodka wróci na swoje miejsce. Sobczak, o kurde. Timeo tutaj wejdzie, o. Nawodka, coś mi spadłeś, kolego. Czemu ty tak opadłeś sił? Dośrodkowania lepsze, e, dribbling lepszy, ale krycie i reszta słabsza. <clears throat> Zobaczmy Sobczaka, zobaczmy, słuchajcie, Sobczaka. Nawodka niech sobie tutaj siądzie. Mm, i co ma? Jeszcze Gibbons. Marcinho. <clears throat> Niech będzie Marcinho. A czy on w ogóle od Orła? Mo- <clears throat> Może dajmy, słuchajcie, szansę człowiekowi, Brazylijczykowi, którego już tyle razy spisywałem na straty. On się nadaje do nękającego napastnika. No nie jest za wysoki, więc tutaj od razu można powiedzieć, że takie centry, a nie, nie, a centr, to że byłyby bez sensu. Zobaczmy, jak wygląda tabela. Tabela, słuchajcie, wygląda w ten sposób, że odskoczyliśmy ciupkę od y, strefy spadkowej z dorobkiem dziewiętnastu punktów. No to tutaj nam jeszcze daleko, no wszystko zależy, słuchajcie, od tych meczy. Przed końcem sezonu mamy jeszcze, słuchajcie, e, trzy mecze. No i co, no i lecimy, słuchajcie, lecimy. Mówię, ten, ten sezon już do końca chciałbym, e, chciałbym dograć już tak, jak jest i ewentualnie w momencie, kiedy tam będzie ten przedsezon, jeszcze raz coś tam zobaczyć według ich może, e, według naszej drużyny, piłkarzy, którzy zostali po rozbiorach Sandecji, e, spróbować e, coś zmienić. Miedź Legnica, no przed nami ciężki mecz, nie ukrywam, ciężki mecz.
Ale, ale chyba dynamika nam się leciutko poprawiła, więc może Sandecja wróci na dobry tor, może te zmiany nie będą potrzebne. Słuchajcie, tego nie mam pojęcia. Simeu, Gabriel, kto tu jest jeszcze? Czemu trzech? Aha, bo Marcinho jest jeszcze. Czyli co tu Nawodka by się przydał? Dajmy Nawodkę. Dajmy Nawodkę. Dajmy Nawodkę. I niech ten... Zobaczymy, jak on się... Czy on... A nie mam U dwadzieścia jeden, o Boże. Eee... Co by tutaj zmienić? Słuchajcie, kto tu grał U dwadzieścia jeden, że on... Tu nie było U dwadzieścia jeden. A Orzeł był U dwadzieścia jeden, Podgórski. Eee... Czy ja za kogoś mogę go? Dobra, no. Pankowski. Ty będziesz za Kwietniewskiego. A Kwietniewski chyba wróci tutaj, no. I tak zagramy, tylko tu chyba było odwrotnie. Nie? To było tak o. Bo tu mamy środkowy pomocnik, a on będzie środkowy, też środkowy. No to bez, bez znaczenia, dobra. No to lecimy w ten sposób, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. No zobaczymy, czy w ogóle te zmiany będziemy wprowadzać. Na razie, na razie no, musimy dograć ten sezon, znaczy połowę sezonu i zobaczyć, co tutaj będzie się działo. Pyk, mecze u siebie czas wygrywać. Trzeba wygrywać, to nie czas, słuchajcie, na wymówki. Bardzo dobrze powiedziane. Zachęcamy chłopaków. No już widzimy Miedź Legnicę w natarciu i Miedź Legnica w trzeciej minucie jeden do zera. Po takim strzale dosyć, ja bym powiedział, fartownym, szczęśliwym. Więc może nie za bardzo jest to tutaj się rozwodzić nad tym pierwszym golem. Eee, gramy u siebie, zagrajmy pozytywnie. Nawodka do Kwietniewskiego, ale niestety przejmuje piłkarz Miedzi Legnicy. Ja pamiętam taką sytuację z poprzedniego Football Managera. Tam jak się zaczynało, zaczynało się, słuchajcie, grę w Football Managerze dwa tysiące dwudziestym trzecim, zawsze na samym początku Miedź Legnica, co by się nie zrobiło, jakby się pracy nie szukało, słuchajcie, i, i jeden do jednego po golu Kwietniewskiego, bardzo dobrze. I jakby się nie zaczynało i czy nawet nie składałoby się do Miedzi Legnicy podania, to zawsze z początku gry, nie wiem, czy też tak mieliście, Miedź Legnica obejmował bez względu na wszystko Adam Nawałka. I to był taki śmieszne, bo zawsze co zaczynaliśmy sobie grę z trenerem Dawidem, czy cokolwiek innego, no to zawsze było pierwsze co Adam Nawałka, Miedź Legnica. To taki mem z tego się nam zrobił w rozgrywkach i zawsze Adam Nawałka przejmował właśnie Miedź Legnicę. No i tutaj mamy kolejny rzut rożny, na razie jeden do jednego. Czy to się zmieni? No, zmieni się.
Chyba na dwa do jednego, ale jeszcze jest nadzieja w, w weryfikacji tego rzutu rożnego. Może będzie tutaj, słuchajcie, nieuznany gol i tak też się dzieje, więc mamy dalej remis. No i bardzo dobrze, no jeszcze jest, słuchajcie, jest szansa. To prawda, no nie stwarzamy sobie za dużo sytuacji, mamy troszeczkę mniej posiadania piłki. No nie wiem, no nie wiem, będzie trzeba to poweryfikować bardziej. Zachęćmy dalej chłopaków. Zachęćmy dalej chłopaków. No kurde, no spróbujmy to wygrać. Bardzo dobrze by było, gdybyśmy Miedź Legnica, stuk-, Miedź Legnicę stuknęli. Byłoby świetnie, ponieważ to byłyby fajne trzy punkty, które by dużo nam dały. Ale na razie, na razie się nie zapowiada. Na razie widzimy, że udało nam się wyrównać. Zachęćmy tutaj hop. Coś do mnie przyszło, widzę. O, dalej Miedź Legnica na, naparza, ale tutaj będzie raczej... O, gol, gol. Nie ma gola, jest rożny. Dużo się tutaj działo, powiem szczerze. No i tutaj myślałem, że już będzie strzelał, że to będzie gol. Udało się Rod- Rodriguezowi wybić tą piłkę na out. Patrzmy. Aj, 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 no błąd, błąd, słuchajcie, w obronie skutkuje mm, golem dla Miedzi Legnicy. Kurde, niestety dwa do jednego. No cholera, nie chciałbym tu stracić punktów, kurczę, bo te punkty są nam okrutnie potrzebne. Miedź Legnica wskoczył, wskoczyłby na pierwsze miejsce, ale zobaczcie, tu chyba idziemy z odwetem. Mamy poprzeczkę, rzut rożny, drugi. Walczymy, <laughs> nie powiem, że nie. Walczymy tutaj. Marcinio, Marcinio, dobra, no cóż. Zróbmy zmiany. Może spróbujmy, dajmy szansę Masowi. Dajmy szansę młodziutkiemu Bayerowi. Dajmy, nie Galara. A, Geńca nie wziąłem, o kurde, nie wziąłem. I dajmy Geńca, zobaczmy, może świeża młoda krew coś pomoże. No dawaj, dawaj, agresywny odbiór, panowie, agresywnie, musimy grać agresywniej. Nie możemy sobie tak jakoś, wiecie, dawać sobie, pomiatać sobą. Kurde, tu może być trzy. I będzie trzy. Kurde, no niestety. Będzie trzy. Zmieniliśmy atak. Może coś to pomoże. Zobaczymy. No mamy te sześć strzałów. Dosyć celnie strzelamy. Zobaczmy, czy coś tutaj nam to pomoże. Bayer spróbował strzelać z daleka. Niestety Mas, no ciężko byłoby mu tutaj do Masa podać. Mógł spróbować zagrać, no ale tego nie robi.
No szkoda, kurde, szkoda. Wychodzi na to, że asystent, słuchajcie, lepiej, lepiej rozgrywa te mecze niż, niż ja. Połowa strzałów celnych, no ale to nas nie, nie, nie ratuje, no bo gdybyśmy jeszcze te strzały celne zamieniali na bramki, no to byłoby bardzo dobrze, a tutaj niestety tego nie robimy. siedemdziesiąta druga minuta, kolejni, kolejni ludzie bez sił. No cóż, zmieńmy tutaj ich na Kołbona może i Podgórskiego, niech chłopaki zagrają. Szkoda, no kurde, jak żeśmy wyrównali jeszcze, tak myślałem, że tutaj jakieś punkty złapiemy. Nie udaje nam się to raczej. E, jeszcze się dalej utrzymujemy nad strefą spadkową. Bayer tutaj widzę mocno atakuje. Bardzo dobrze. Zobaczmy, jak on też gra, bo może to jest jakieś rozwiązanie na chłopaka. Geniec strzela, ale niestety poza bramką. No, nie udało się. Nie udało się niestety. Kurde, szkoda, no bardzo szkoda mi tego meczu. Sokół się zastanawiał. Kołbon agresywnie do Geńca. Geniec, Geniec, co on tu zrobi? Mamy strzał Masa na trzy do dwóch, ale no to raczej już będzie końcowy wynik w te cztery minuty. Nie sądzę, żebyśmy dali radę coś zrobić. Chociaż może jakaś kontra, słuchajcie. Może jakaś kontra. Może to trzeba na nich stawiać. Może zobaczcie, to rozwiązanie jest lepsze. No nie wiem tego. Ale mamy rozpoczęcie od bramki. Nie będzie rozpoczęcia od bramki. trzy do dwóch niestety <clears throat> przegrywamy. No szkoda. Szkoda tego meczu, powiem szczerze. Pochwalmy może Sobczaka. Tego pochwaliłem. Nieco pozytywniej. Czasami warto jest do nich przemówić o te treningi. No i teraz mamy Motor Lubin z trzynastej pozycji. No mam nadzieję, że ich stukniemy, bo no każde punkty, każde punkty to bardzo duża waga. Nie będę tego ukrywał. Zobaczymy. Kurde, cały czas, słuchajcie, zastanawiam się. Możecie dać znać w komentarzach, co uważacie na temat zmiany. Może wy macie jakieś pomysły, co tutaj trener Sidorczyk mógłby zastosować, żeby, żeby poprawić sytuację. Mi się wydaje, że no może jakieś takie super gruntowne przebicie to nie. Może warto postawić na Bajera, może warto postawić na Masa. Może chłopaki, e, może chłopaki e, zrobią tutaj różnicę, może, może mają świeższe podejście do tego. Na razie zajmujemy dwunaste miejsce z dorobkiem dziewiętnastu punktów. A chciałbym skoczyć wyżej, no chciałbym skoczyć wyżej, no bo na razie no ani trochę nie możemy być, słuchajcie, spokojni. Tego, co się stanie, ani wyniku, ani właściwie tak naprawdę niczego.
Niestety. No finansowo <laughs> też jest do dupy. Ja sobie tak jeszcze zobaczę w składzie, kto tutaj u nas najwięcej zarabia. Gibbons, kontuzjowany. Timeu, no to są te moje takie bardzo duże kontrakty. No jakoś średnio one nam na razie e, pomagają. Rodriguez pięćdziesiąt siedem, Castillo, Castillo, Nawodka. No słabo, słabo, no kurde. Te wzmocnienia właśnie w postaci tych zawodników, którzy zarabiają no jak na pierwszą ligę u nas kosmiczne pieniądze, no to muszę przyznać, że średnio się spłacają. Jedyne co mogę powiedzieć to to, że w pół okienku my żeśmy za nich, słuchajcie, nie zapłacili ani grosza. To byli zawodnicy wolnego transferu i, i, i słuchajcie, możemy spróbować ich sprzedać, bo na przykład Gibbons aktualnie jest warty do kilka tysięcy. Timeu no prawie jeden przecinek osiem miliona, słuchajcie. To są zawodnicy, którzy u nas bardzo dużo zarabiają. No tutaj już widzę, że Ronaldo raczej nie sprzedamy, bo za stary. Tu mamy osiemset pięćdziesiąt tysięcy, słuchajcie. Castillo, Castillo bym na razie zostawił, on ma dwadzieścia pięć lat, nie jest to, to jest akurat dobry, dobry zawodnik, ale tu może coś bym zmienił, może tutaj trzeba byłoby mm, sprzedać ich i poszukać y, na ich miejsce innych zawodników, bo nie robią nam różnicy. No może takie drastyczne podejście e, coś zmieni, może wystawimy ich na... Mamy troszeczkę polepszenie, atmosfera, nie, poparcie, polepszenie. Cotygodniowe zebranie, zmiany obciążeń, dwukrotna intensywność. Zrobimy to. Zaplanuj trening siłowy, udostępnij, no na razie nie udostępniamy, bo i tak w nowym kontrakcie popielacz to na razie nie. I chyba tyle na tym spotkaniu, co nas interesuje. Słuchajcie. No i może po prostu ich sprzedamy. Może takie, ta, coś takiego jest potrzebne. O, znowu Gibbons, kolejne do sześciu dni kontuzja. On, chłopak kontuzjogenny się zrobił. A no nie będzie już więcej czasu na sprzedanie go. Jeżeli nie sprzedamy go teraz w tym okienku transferowym, no to będzie mógł sobie odejść za darmo. No raczej nie będę, no znaczy na pewno nie będę z nimi, słuchajcie, przedłużał kontraktów, bo nie, no nie dają nic tak naprawdę. Nie dają nic, no a mieliśmy bardzo dobry zespół, moim no, trochę nam się ponaprawiały te dy-, dynamiki tak zwane zespołu. Tutaj na umiarkowaną, no jest lepiej. Kwietniewski i Tokarz chcą odejść. Puścimy ich, słuchajcie, puścimy ich, ym, puścimy ich i będę starał się, to będzie dość ryzykowne, słuchajcie, bo w jednym okienku sprowadzić na ich miejsce piłkarzy mm, będzie ciężkie.
<clears throat> I wcale nie nastawiam się, że to będzie lekkie, ale tych, którzy chcą odejść, po prostu wystawimy na listę transferową, poszukamy im nowego pracodawcy. Finansami, które za nich dostaniemy, będziemy starać się ściągnąć tańszych, ale bardziej lepszych, znaczy lepszych w moim mniemaniu zawodników. Może coś takiego będzie to potrzebne. Ja zrobię to wszystko na odcinku, żebyście widzieli. No i tutaj nasz chłopak niestety, mm, niestety dostaje, słuchajcie, kontuzją. Ja nie wiem, czy tu Galara nie lepszy będzie. Bo Kołbon to jest bardziej defensywny, chociaż dajmy może tak. Czy ktoś jeszcze tutaj jest kontuzjowany? Nie, ale potrzebujemy U dwadzieścia jeden, więc zrobimy to inaczej. Zrobimy to tak i zrobimy to tak. I tutaj ja bym dał szansę Geniecowi. No sorry, ale dałbym mu szansę. Ronaldo już wrócił. O, Ronaldo wrócił. Tylko teraz pytanie, czy ja chcę tu znowu Ronaldo. To dajmy Ronaldo. Dajmy Ronaldo, jak już wrócił. I tu mamy Kołbona. Dobra. Lecimy w kosmos, słuchajcie. Po trzy punkty, po zwycięstwo, po medal dla nas, dla kibiców, dla Polski, dla Sandecji. E, nauczyłem się w końcu już mówić san-, Sandecja, nie Sandencja. Pyk. Jesteśmy <clears throat> tutaj na pozycji niby zwycięstwa. Ja biorę łyka kawy i spróbujmy wygryźć motor Lubi, Lublin, tak? Lublin, dobrze. O, Ronaldo. O Jezus. Nie wiem, mógł to chyba próbować rozegrać na krótko. Zobaczmy. No, te trzy punkty no, są nam niekwestionowanie potrzebne, bo nie oszukujmy się, ale, no, ale są nam mega potrzebne. Bardzo potrzebne. Znowuż muszę wysłać wiadomość, słuchajcie. O. Muszę zadzwonić po tym, po tym odcinku, bo żeśmy się nie dogadali. No, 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 no. Wow, daleki strzał. No chłopaki, dawajcie. Te trzy punkty, no kurde. Ja wierzę, że jesteśmy w stanie. Naprawdę wierzę, że jesteśmy w stanie. O Boże.
Zagrajmy ofensywnie. Jesteśmy u siebie. No nie wiem. Stracimy, słuchajcie, bardzo, bardzo głupio punkty. Bardzo głupio punkty stracimy. Bayer z kontuzją. No niestety. No i teraz co my zrobimy, jak my nie mamy tutaj... Nie będzie U dziewiętnaście. Który to był U dziewiętnaście? Orzeł był U dziewiętnaście. No to dajmy Wróbla tu, a Orła tu. Róbmy takie zmiany. Bayer z kontuzją niestety. No zobaczymy, zobaczymy, będziemy coś kombinować. Mówię, no zmiany muszą nastąpić, bo no nie jest dobrze, zdenerwowany. Nie denerwujcie się, chłopaki, wszystko będzie dobrze. To jest tak właśnie, że jak jesteś faworytem w spotkaniu i przegrywasz, no to jest zaskoczenie i się ludzie denerwują. Jak nie jesteś faworytem, a wygrasz, no to wtedy, wiecie, mniejsza presja jest w zawodnikach, a w tym wypadku mamy dużą presję na zawodnikach naszych. No dałem, żeby zagrali ofensywnie, zobaczymy, no może to coś pomoże, no przynajmniej jeden punkt, bo kurde, no dziewiętnaście punktów to znowu dla nas strefa spadkowa i można powiedzieć, że nic się nie poprawia. Albo uzdrowimy się, albo się nie uzdrowimy. Nawodka tutaj chyba chciał przejąć, ale no piłka sobie przeleciała. Najpierw no też ten czas będzie nas gonił, bo najpierw będzie trzeba sprzedać tych piłkarzy, potem będzie trzeba... O, bo... No widzicie, no nie ma, nie ma, słuchajcie, przełożenia, no te wzmocnienia, no nie mają przełożenia na, na wyniki. Gibbons bardzo teraz ostatnio kontuzjogenny się też znowu zrobił. No dupa, no dupa, dupa, jednym słowem dupa. Ronaldo strzela, ale to jest jeden gol. I piętnaście minut do końca meczu. I znowuż mamy sytuację, zobaczcie, a nuż może się uda. Czy będzie dwa dwa? Mamy znowu rożny. Może uda się to odrobić, bo ja już naprawdę powiem wam szczerze, tracę nadzieję. No, no, no i tu spalone, spalony, kurde, spalony. Zachęć chłopaków, zachęć, atakujmy. Trochę motor Lublin siadł, Lublin. Trochę siadł.
No i dupa. Przegrywamy ten mecz. Zobaczymy. Dam wam znać, kochani. Dam wam znać. Na pewno będę to wszystko robił raczej na odcinku, żebyście widzieli. No ale tak w dalszym ciągu, zobaczcie, nie pociągniemy. No nie pociągnie, nie uciągniemy tego w ten sposób. Do pięciu do ośmiu dni. Nie uciągniemy tego w ten sposób. E, niestety tak nie może być. No bo jest tragedia. A my widzimy się w kolejnym odcinku, już raczej takim bardzo, bardzo e, zmianowym, tak jak mówię. No tutaj te pieniądze, które zarabiają, nie mają przełożenia, słuchajcie, na wyniki. A tak nie może być. Zmiany, zmiany, jeszcze raz zmiany. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.